Witajcie! Dziś zajmiemy się naprawdę fascynującym znaleziskiem.
Zanurzymy się w historię odkrycia z Połańca. Mamy tu materiały dotyczące skarbu rzymskich monet. Spróbujemy zrozumieć, co to właściwie za znalezisko i czemu jest takie wyjątkowe.
Tak, dokładnie. Skupimy się na faktach, które opisano w artykule lokalnego portalu. Chodzi o to, żeby wydobyć, no wiesz, najważniejsze informacje o tym odkryciu i jego znaczeniu.
No to do rzeczy. Przenieśmy się do roku 1968, nad rzekę Wschodnią w Połańcu. Co się tam dokładnie wydarzyło?
To był 9 listopada 1968 roku. Dwóch robotników, panowie Mieczysław Marczewski i Władysław Kłosiński, pracowali przy umacnianiu wału ochronnego, wiesz, na terenie dawnego folwarku. No i kopiąc, natknęli się przypadkiem na gliniane naczynie.
Aha.
Leżało na głębokości powiedzmy 70-80 centymetrów.
Pod ziemią, tak. I co było w środku tego naczynia? Domyślam się, że coś cennego.
Owszem, naczynie niestety, no cóż, rozbiło się podczas wydobycia, ale zawartość to było 148 srebrnych monet rzymskich, konkretnie denarów z II i I wieku przed naszą erą.
Denarów.
Tak, denarów. I co bardzo ważne, te monety charakteryzują się niezwykle wysoką próbą srebra, 95, nawet do 99%.
Niesamowite. Taki skarb aż z czasów Republiki Rzymskiej i to znaleziony u nas w Polsce. Co się stało dalej z tymi monetami? One trafiły od razu do muzeum?
No właśnie nie do końca od razu. Początkowo robotnicy, no cóż, podzielili się tym znaleziskiem między sobą i kolegami. To się zdarza.
Tak, słyszy się o takich historiach.
Ale na szczęście sprawa nabrała rozgłosu, ukazała się publikacja w lokalnej gazecie, w Słowie Ludu i tym zainteresowali się archeolodzy z Muzeum Świętokrzyskiego w Kielcach.
Czyli wkroczyli specjaliści. I co, udało im się odzyskać te monety?
Tak, na szczęście tak. Podjęli działania i udało się odzyskać wszystkie 148 sztuk. Można powiedzieć, że to był szczęśliwy finał dla nauki. Dziś 147 z nich znajduje się w Muzeum Narodowym w Kielcach, a jedna trafiła do zbiorów Muzeum Okręgowego w Sandomierzu.
A ta jedna? Dobrze wiedzieć, że całość udało się zachować. Ale przejdźmy może do znaczenia tego skarbu. Co czyni go tak ważnym odkryciem, poza oczywistą wartością?
I tu jest kluczowa sprawa. To jest naprawdę wyjątkowe znalezisko.
Mówimy o jedynym znanym, zwartym skarbie denarów z okresu Republiki Rzymskiej, który odkryto poza granicami ówczesnego Imperium Rzymskiego.
Jedyny taki skarb, w sensie w całej Europie poza granicami Rzymu?
Dokładnie tak. To jest absolutnie unikatowe.
To faktycznie nadaje temu rangę. A co to oznacza dla historyków?
To znaczy, że musimy trochę inaczej spojrzeć na wczesne kontakty Rzymu ze światem zewnętrznym, z tak zwanym barbaricum. Ten skarb to namacalny dowód na istnienie jakichś, powiedzmy, dalekosiężnych powiązań handlowych, może migracyjnych już w czasach Republiki, znacznie wcześniej niż powszechnie sądzono.
A same monety? Mówiłaś, że z II i I wieku przed naszą erą. Czy tworzą jakiś jednolity zbiór, czy to raczej mieszanka?
To jest właśnie fascynujące, to jest mieszanka. Mamy tu monety bite przez ponad 100 lat, od anonimowych serii republikańskich, przez emisję urzędników monetarnych, aż po czasy wielkich postaci historii. Cezara, Marka Antoniusza, nawet Oktawiana Augusta.
Czyli kawał historii Rzymu w jednym garnku. <laughs>
Dokładnie. Co ciekawe, najwięcej monet, bo aż 41 sztuk, pochodzi z dość wąskiego przedziału czasowego, z lat 90-81 przed naszą erą.
No dobrze, ale to wszystko rodzi fundamentalne pytanie. Jak na litość boską te rzymskie monety znalazły się aż w Połańcu, tak daleko od Rzymu?
No właśnie, i tu wkraczamy w obszar hipotez, bo pewności nie mamy. Jest kilka teorii. Najprostsza jest taka, że zostały ukryte w obliczu jakiegoś zagrożenia. Może najazd, może lokalny konflikt. Ktoś zakopał swój majątek, liczył, że wróci, ale no, nie wrócił. Ale jest też bardzo interesująca hipoteza, że skarb trafił na ziemię polskie jednorazowo, jako tak zwany zespół pierwotny.
Że ktoś przywiózł całą tę sumę naraz, nie że były zbierane stopniowo na miejscu.
Tak sugerują niektórzy badacze.
A co za tym przemawia?
Przemawia za tym kontekst. W wieku pierwszym naszej ery, kiedy prawdopodobnie skarb został ukryty, na tych terenach świadomość roli pieniądza, zwłaszcza kruszcowego, była jeszcze, powiedzmy, dość niska. Dominowała wymiana towarowa.
Czyli trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś lokalnie uzbierał tyle rzymskiego srebra.
Dokładnie. Wydaje się mniej prawdopodobne, żeby jakiś lokalny wódz czy kupiec stopniowo zgromadził taką fortunę w denarach. Bardziej pasuje tu obraz jednorazowej transakcji, może zapłaty za coś, może jakiejś daniny, a może nawet łupu przywiezionego z jakiejś wyprawy.
Rozumiem. Czyli kontekst społeczno-ekonomiczny sugeruje raczej import skarbu w całości.
To naprawdę fascynujące, ile można wyczytać z takich niemych świadków przeszłości.
Zdecydowanie. Ten skarb z Połańca to jest taki namacalny dowód na związki tych ziem z odległym Rzymem. I to związki starsze i może bardziej złożone, niż nam się kiedyś wydawało. Przypomina też, że historia lokalna często wpisuje się w znacznie szerszy europejski kontekst.
I pokazuje też coś jeszcze, o czym wspomina artykuł, że przeszłość dosłownie leży pod naszymi stopami. Czasem wystarczy przypadek, zwykłe prace ziemne, żeby odkryć coś niezwykłego.
To prawda, to odkrycie z 1968 roku jest tego najlepszym przykładem. Pozostawia nas z taką refleksją, prawda? Ile jeszcze nieodkrytych historii czeka na swoich, może zupełnie przypadkowych znalazców.
Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również.